Opowiem Wam dzisiaj o dwóch swoich fuck-upach. Jeden to jest fuck-up biznesowy, drugi fuck-up zdarzył się, gdy byłem jeszcze na studiach. Studiowałem w Antwerpii, stwierdziłem, że będę chciał sobie zrobić staż w Brukseli, co się tam wtedy wydarzyło. Ale nie ubiegając, pierwszy fuck-up dotyczył Stowarzyszenia Polskie Telewizje Lokalne i Regionalne. Ja jestem związany ze środowiskiem mediów lokalnych od 8-9 lat, jakby tak już licząc. I przez parę lat byłem dyrektorem telewizji w Elblągu i Braniewie. I takich telewizji jak moja wtedy w Polsce jest ponad setka. I stwierdziłem, fajnie byłoby je zrzeszyć, stworzyć takie stowarzyszenie, w których oni będą sobie współdziałali, wymieniali się programowo. I to akurat się udało. W 2007 powołaliśmy stowarzyszenie w ramach jednego operatora kablowego, którego nadawały te telewizje. Tak wyglądałem wtedy ja, troszeczkę się zmieniłem. To jest jeden ze zjazdów stowarzyszenia. Natomiast sama mapka wyglądała w ten sposób. Zasięg fajnie, co? Patrzycie, większość obszarów Polski, trochę Lublin, Lubelski, biała plama, ale co zrobić, może by się jeszcze udało to poprawić, więc pomysł był dalej drugi. Stwórzmy coś wspólnego, coś, co da nam wszystkim możliwość zarobienia pieniędzy, możliwość poznania się lepiej, zaistnienia na troszeczkę innej arenie, arenie ogólnopolskiej. Więc wyszedłem do nich z propozycją wspólnego projektu. Słuchajcie, każdy z Was ma stronę internetową, ponieważ akurat badania oglądalności w telewizji lokalnych w zasadzie nie istnieją. One są robione bardzo rzadko i tylko metodą telefoniczną. Jak słyszycie, że na przykład piłkarzy ręcznych Mistrzostwa Europy oglądało w Polsacie 5 milionów 800 ileś tam tysięcy ludzi, 340 osób, to w całym kraju bada to 900 niewielkich urządzeń w domach. To wszystko się opiera na statystyce i nawet jeżeli ktoś jest lokalnie bardzo mocno oglądany, to on w tych statystykach nie występuje. Natomiast internet daje tą przewagę, że no wszystko można tak naprawdę łatwo policzyć i łatwo spiąć. Więc powiedziałem im, słuchajcie, większość z Was nie ma własnej strony internetowej. To było 6 lat temu, 7, 2009 rok. Więc zróbmy w ten sposób. Zróbmy jeden szablon strony, który potem zmultiplikujemy. Będziemy mieli wspólną identyfikację wizualną. Ludzie będą nas postrzegali jako jedna grupa. Wy nie macie strony, jak każdy z Was chciałby to zrobić, to będzie to bardzo drogo. Podzielimy koszt, zrobimy to w ramach stowarzyszenia i wszyscy będą szczęśliwi. Wszyscy byli na hura i to się też udało. Potem się zsieciujemy poprzez kabel, no i zrobimy na koniec badania oglądalności. To się już nie udało, ale po kolei. Co się nam udało, to stworzyć rzeczywiście tą sieć, która miała mniej więcej 200 tysięcy użytkowników miesięcznie. W skład tej sieci weszło ponad 30 telewizji lokalnych z całego kraju. No i mniej więcej mieliśmy 600 tysięcy odsłon. Ale niestety, co się okazało, to było za mało. Cały projekt nie wypalił z kilku powodów, bo po pierwsze, skala była zbyt, zbyt mała. Jednak te 200 tysięcy odsłon, o których myśleliśmy, no to było zdecydowanie zbyt mało, nawet jak na 7 lat temu. Druga sprawa, przepraszam, zasłaniam. Druga sprawa, była blokada ze strony operatora. My nie mogliśmy do tego naszego systemu, do tej sieci telewizji włączać telewizji spoza tej grupy Vectra. Więc nam operator powiedział, no sorry, fajny macie pomysł, ale niestety jak chcecie u nas nadawać w kablu, który jest waszym podstawowym narzędziem, to nie możecie przyjmować do tego stowarzyszenia nikogo innego. No i podstawowa sprawa to demokracja nie sprawdza się w biznesie. Musi być jednak ktoś, jedna osoba, która będzie liderem, która cały ten projekt pociągnie do przodu i przede wszystkim, która będzie miała decyzyjność. Jakbyście sobie wyobrażali, że tak siedzi tu na tej sali 50 czy 70 właścicieli telewizji lokalnych w Polsce, to tak naprawdę myślę, że będzie ze 100 zdań, bo każdy z nich do końca ma nieprzemyślane pewne elementy i taka struktura jak stowarzyszenie do projektu biznesowego moim zdaniem się nie sprawdzi, o ile te zasady nie są wcześniej ustalone. No a tu niestety nie było. No i kolejna rzecz, ten system przestał się rozwijać. To znaczy te strony internetowe, które zostały stworzone 6 lat temu, bo mniej więcej pół roku trwała implementacja całego projektu, one cały czas istnieją. Cały czas te telewizje pracują na tych stronach. No i tak naprawdę to jest fajnie. Dlaczego fajnie? No bo zrobiła się cały czas i była miejsce na taką firmę jak ta, której jestem w tej chwili prezesem i która może sieciować te telewizje. I udało się to dlatego, że nie powtórzyliśmy właśnie tych błędów. Po pierwsze, negocjujemy zawsze z indywidualnym nadawcą, spotykamy się z właścicielem telewizji, nie jest to na forum, nie jest to na gremium, wszystkie warunki są ustalane indywidualnie. My mamy pełną decyzyjność, jeżeli chodzi o współpracę reklamową, to znaczy możemy domom mediowym czy dużym reklamodawcom oferować reklamy na warunkach, które są już nam znane. Nie trzeba za każdym razem dzwonić do 50 telewizji, halo Gienek, halo Mietek, chcielibyśmy u Ciebie wyemitować reklamę, za ile mi to puścisz? Aha, za tyle, a za tyle to ja Ci nie dam rady, to za tyle. Nie, ja to wszystko mam po prostu w Excelu i w tej chwili jednym kliknięciem jestem w stanie zrobić wycenę. No i kolejna rzecz, ten system cały czas się rozwija. W tej chwili mamy wdrożonych ponad 20 podmiotów, wdraża się ponad 40, dodatkowo jest sieć afiliacyjna około 30, więc już w tej chwili po 4 miesiącach działania mamy w naszej sieci około miliona unikalnych użytkowników, jeżeli chodzi o O media lokalne. No i ostatnia rzecz, nie ogranicza nas żaden operator. My współpracujemy z kim chcemy, czyli i z Vectrą, i z sieciami VPC, i innymi elementami. I tak naprawdę wniosek z tego jest jeden. Ten projekt nauczył mnie tego, co umiem w tej chwili i prowadzić biznes, na którym w tej chwili się znam i udaje mi się ten rynek mediów lokalnych w Polsce mniej więcej opanować i sieciować. I to był ten pierwszy fuck up związany ze stowarzyszeniem. Stowarzyszenie cały czas istnieje, te telewizje się 2 razy do roku spotykają, ale w zasadzie poza jakimiś tam opiniotwórczymi rzeczami nie robią jakichś większych projektów biznesowych. Drugi fuck up związany jest z tą datą, mianowicie 1 maja 2004 roku. Tego pana znacie z memów Kwaśniewski na dziś, ale akurat tutaj podpisuję bardzo ważny dokument, mianowicie traktat akcesyjny do Unii Europejskiej. I tak się składa, że w Unii Europejskiej, w Brukseli większość regionów ma swoje przedstawicielstwa. Jeżeli chodzi o Polskę, to to są wszystkie regiony. Ja jestem z Elbląga. Do Lublina zjechałem rok temu we wrześniu. I akurat w 2003-2004 rok to był okres moich studiów w Antwerpii. Ponieważ z wykształcenia jestem politologiem, Bruksela obok, no to stwierdziłem, okej, fajnie, to dla politologa idealny, idealny rynek, czemu nie pójść sobie na jakiś staż, czemu czegoś fajnego nie zrobić. Więc zgłosiłem się do otwartego świeżo 2 miesiące wcześniej Biura Regionalnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego w Brukseli, które mieściło się w takim oto budynku, 300 metrów dalej siedziba Komisji Europejskiej, mniej więcej 800 Parlamentu Europejskiego, więc lokalizacja fajna. I dostałem, tak naprawdę te biura są jednoosobowe, jeszcze chciałem wam powiedzieć, jak one funkcjonują. Jest dyrektor i nie ma nikogo więcej. Czyli dyrektor musi zrobić wszystko, od wystawienia faktury, rozliczenia jej, przesłania do Polski, zamówienia wszystkiego, nawet jeżeli chce sobie złożyć meble, to sam jako dyrektor musi to zrobić. Nie ma nikogo innego, więc taki stażysta jak ja, który się pojawił z nieba, no to było coś fajnego, bo ta pani miała za zadanie przygotować, Iwona Kur, jesteśmy cały czas dobrymi znajomymi, miała za zadanie przygotować imprezę otwarcia na 200 osób, z czego przyjechała delegacja z Polski. Oczywiście oprócz tam kupna 200 butelek wina i jeszcze załatwienia cateringu, dostałem takie zadanie jak zamówić autobus i otrzymać za niego fakturę. Wydaje się proste. Być może tak, tylko w Brukseli trzeba pamiętać o tym, że jest ona tak naprawdę trójjęzyczna, czyli dominuje francuski, elementy niderlandzkiego, natomiast ta część francuska nie mówi w ogóle po angielsku, ta część niderlandzka mówi trochę po angielsku. Ja mówiłem po niderlandzku mniej więcej wtedy.
No ale dzwonię po tych różnych firmach, a jedna trudność. Autobus nie mógł być duży. Ten autobus musiał być 20-osobowy, bo nasza delegacja z Warmii i Mazur, panowie radni, miała 18 osób, pan marszałek, więc ten autobus nie mógł być duży, no bo koszty. Więc dzwonię, pytam się o te autobusy, nie ma, nie ma, nie ma takich małych. No i okej. W pewnym momencie dzwonię do pani, pytam się, do you speak English? Pani do mnie, no, parlez-vous français? Ja, no. Spreek je Nederlands? Ona, een beetje, ja, een beetje, czyli troszeczkę. No to dobrze, po tym een beetje się troszeczkę dogadywaliśmy, że ma taki autobus, że go nam wynajmie i że ten autobus podjedzie wtedy i wtedy pod ten budynek, żeby zabrać panów radnych. Ja cały szczęśliwy, mówię, pani dyrektor, załatwiona sprawa, przychodzi dzień imprezy. I co podjeżdża? Mniej więcej wygląda to w ten sposób, jak taki hinduski gimbus. To był rzeczywiście gimbus, żółty autobus szkolny. Jak wiecie, odległości między siedzeniami w gimbusie nie są zbyt duże. To jest mniej więcej tak na wymiar kilkulatka. Teraz sobie wyobraźcie tych panów radnych po 50 z odpowiednim brzuszkiem, panie radne, całe w garsonkach, bo to wiecie, otwarcie województwa w Brukseli, wtedy przyjazd do Brukseli jeszcze 11 lat temu, 12 to było coś, które wsiadają do tego gimbusa. Ale to jeszcze nic. Impreza nie była w tym budynku. Impreza była w stałym przedstawicielstwie Polski przy Unii Europejskiej, czyli w siedzibie tak naprawdę ambasadora przy Unii Europejskiej. No i teraz przed tym budynkiem stoi moja pani dyrektor. Stoi szefowa wszystkich biur regionalnych, takie liaison office, biuro łącznikowe. Stoi ambasador i w tym momencie podjeżdża ten autobus. No i oni sobie myślą, siedzą tutaj, opowiada mi to Iwona. Siedzą, patrzymy, ty, słuchajcie, patrzcie, kto to jedzie. Uhaha, na pewno to będzie śmiesznie. Kto wychodzi? Pan marszałek. No i to była właśnie taki mój fuck up lekki. Ale ten fuck up, sama impreza się udała, wszyscy byli szczęśliwi, pan marszałek miał poczucie humoru, więc to wszystko zrozumiał. Ale jeszcze z tą firmą miałem problem z otrzymaniem faktury, bo to usługa to jedno, wykonano, a teraz trzeba dostać fakturę. Napisałem im maila, proszę, tu wszystkie dane na województwo i podpisałem go yours sincerely, czyli z poważaniem Piotr Marek, i przychodzi na biuro faktura na firmę yours sincerely. Całe szczęście, całość udało się odkręcić, zrobili korektę, wystawili dobrą fakturę, ale od tej pory, jak za każdym razem jak podpisuję po angielsku maila yours sincerely, to lekki uśmiech mi się na ustach przybłąka. Także to wszystko. Dziękuję za uwagę biznesowych i innych okazjach. Do zobaczenia.